Siemanko, ja nazywam się Borowik i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić mój serwer Discord. Oczywiście, jeżeli jesteście nowi na moim kanale, możecie zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, aby was nic nie ominęło i możecie też zostawić taktyczną łapkę w górę i napisać jakiś fajny komentarz. No i co tam? Przejdźmy już do rzeczy, do tematu, jakim jest mój serwer Discord. Tak, w ogóle go zrobiłem z taką pewną osobą. Link w opisie macie do tej osoby. No, bardzo dużo zrobiła tam. No, powiedziałbym, że prawie cały serwer zrobiła. Kilka rzeczy też ja porobiłem, bardzo dużo też ona, jak już mówiłem. No i ogółem na tym kanale mamy kanał ogólny, mamy kanał Emoji Chat, Get Hat i tym podobne. Oczywiście nie mamy tylko tych kanałów, bo na przykład mamy też takie jak na przykład grafiki lub na przykład ekonomię mamy, albo na przykład mamy też kino. Tak, zapytacie, o co chodzi z tym kinem? No zapewne możecie już troszeczkę wiedzieć, ale wam wytłumaczę tak grubsza. No, czyli chodzi, że na przykład jest taka zakładka wybieramy film i tam po prostu możemy wybrać sobie film i później jest na przykład sala kinowa i tam wchodzimy na tą salę kinową i oglądamy sobie na przykład film. Oczywiście jest tam też wiele, wiele, wiele różnych kanałów, więc możecie wpadać. No i co tam, to byłoby na tyle, bo to jest taki informacyjny filmik, więc widzimy się w kolejnych już takich normalniejszych. Pa!